Cześć, jest Niebieski, a to jest Europa Universalis trzy. Takie mam przemyślenie odnośnie tej wojny. Trzeba dobrze dobrać sobie sojuszników. Może to doprowadzić do upadku państwa. Podwójnego. No dobra, więc idziemy dalej. Właściwie tutaj. Tutaj bunty wszystkie, znaczy bunty, oblężenia, wszystkie bardzo ładnie idą. Te, ja praktycznie nie muszę się specjalnie wysilać, żeby akurat podbić te wszystkie prowincje. Przy okazji was w końcu mogę anektować. Do widzenia. Tutaj mogę zgromadzić wojska. Wiecie, te prowincje czas podbijać również. Tutaj wszystko idzie pięknie. O, odkryliśmy nową prowincję. Bardzo dobrze. Zaraz tam wysyłam wojska. Wysyłam tam wojska, żeby zgarnąć... Tak, żeby zgarnąć po prostu prowincję. Dzień dobry, a wy skąd się tu wzięliście? Przy okazji, jakie ja mam tutaj stosunki z Aragonem? Nieważne. Takie dość zwyczajne. Są moimi wasalami. To wystarczy. Też praktycznie chciałbym złapać te prowincje, które posiadają. Ale jeszcze nie posiadają ich wiele. Pozwolę im kolonizować. Pozwolę im kolonizować i w momencie, w którym będą mieli dużo kolonii, jeżeli będą mieli dużo kolonii, i potem wypowiem im wojnę i w ten sposób zgarnę dużo łatwo prowincji. To jest dość taki punkt, który chcę wykorzystać, ponieważ ja osobiście nie chcę kolonizować, bo to jest upierdliwe. To zawiera naprawdę ogrom czasu. Co tutaj robi taka armia? Moje wojska się utrzymają. Kto wie. Ale tutaj niedługo będzie pełna kolonia i to mi się podoba. Dobra, jak długo moje wojska się tu utrzymają? Mają zdecydowanie brak przewagi. Tam wygrywam, tam wygrywam, a tu zaraz przegram. Okej, wy możecie, właściwie idziecie. Właściwie idźcie tam. A wy pójdziecie tu. I będzie wszystko pięknie. Gibraltar. Uuu. Okej, okay, to zainwestowali. Zainwestowali w tych buntowników. Zdecydowanie im się to nie opłaci. Tutaj także im się to nie opłaci. Tu buntownicy pokonani. Tutaj, o, wygrałem. Okej.
Mam dobrą konnicę, więc tak, zdecydowanie mają duże szanse wygrania takich starć. Mimo że są one naprawdę niebezpieczne. Dla tych wojsk oczywiście. Przewaga liczebna po prostu nie istnieje. Zero. Nic a nic. Dobra, długo wam tu zejdzie? Tak, jeszcze długo im tu zejdzie. Mapa religijna. Chciałem zobaczyć dyplomatyczną. E, chyba nic wielkiego się nie dzieje, jak widać. Brak ciekawości. I to jakiejkolwiek. Proszę bardzo, kolejne oblężenie wygrane. Zostało jeszcze jedno. Litwa także idzie do piachu. Czemu oni się mi tu zbuntowali? Oni tutaj przyszli, a nie się zbuntowali. A pominę prowincje zbuntowane, co? Pójdziecie... Wy jesteście tu, więc pójdziecie tu, potem pójdziecie tu i wrócicie tu. Dość daleka droga, długa droga ich czeka. A mają dobrego dowódcę. Raczej dadzą radę. Powinno wszystko iść jak należy. Jak to wygląda? Zobaczymy w dalszej części, jak to będzie wyglądać naprawdę. Tutaj buntownicy poszaleli. Szaleni chłopacy. Okej, wyjdziecie dalej. Oblegać. O, proszę bardzo, udało się skonwertować heretyków. To mi się podoba. Akurat nie w tej prowincji, w której bym chciał. Znaczy, chcę w każdej prowincji, więc tak naprawdę nie ma znaczenia, w której prowincji okaże się to sukcesem. Na pewno prędzej czy później w każdej. A to jest dobrą informacją dla mnie. Dania właśnie powstała. Dzień dobry. Szkoda, że nie mogłem im pomóc w żaden sposób. W sumie? Nie mogę im pomóc w żaden sposób? To jest błędne przekonanie. Uuu, nie dokonałem oblężenia tej prowincji. Jaki smutek. Wolałbym, żeby oni tego nie robili, ale chyba nie ma na to szans, żeby tego nie zrobili. No w porządku, będę miał jedną prowincję mniej podbitą. To jest spory minus dla mnie. A w tym momencie to już nie będzie miało znaczenia większego. Ok, panowie, idziecie tutaj na Arguin. Muszę go skolonizować. Proszę bardzo, kolejna prowincja dołączyła do odpowiedniej wiary, tak.
Dobra, zatem oni idą tam. A oni są tutaj. No i tu oblężenie oczywiście, że wygrali. Uuu, nowy władca. Całkiem niezły, jeżeli chodzi o dyplomację, ale słaby o wojsko i bardzo słaby o administrację. Potrzebuję właściwie władcę, który będzie miał, można powiedzieć, bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o administrację. Akurat taki władca jest mi potrzebny. Mam nadzieję, że prędzej czy później takiego dostanę. O, Litwa została podbita. Okej, w takim razie zgarnę sobie kilka prowincji i odciągnę ich od prowincji narodowych. Więc będą mieli mniejszy powód, żeby wypowiadać mi wojnę. Proszę bardzo, w ten oto sposób. W ten oto sposób zdobyłem całkiem ładny, całkiem ładny kawałek terenu, w dodatku zalesionego. E, oczywiście, że inwestujemy. Buntownicy nieźle sobie radzą, wiecie, tutaj tak sporo terenu zgarnęli. Szkoda tylko, że już raczej bezużyteczni. A co ja z wami mam? Szwecja, okej. Okay. Dobra, tylko patrioci się zbuntowali, to nieważne. Nie zostali zainwestowani raczej. Raczej. Dobra, wy macie sobie poradzić z tutaj tymi ludźmi tutaj. Poradzili sobie bardzo dobrze. Więc moje wojsko powróci. Teraz, o, okej. Okay. Oni nie mają prawa przemarszu, więc czego łażą mi po moich terenach? Ale załatwią tych buntowników. To jest w porządku. I teraz jak zechcą pomóc mi z oblężeniem, to to wykorzystam z przyjemnością. Chociaż prawdopodobnie to nie nastąpi. Ale sam na pewno też wygram te oblężenia. To jest akurat w porządku. Szwedzcy chłopi. Tutaj mamy oblężenia. Po prostu je przerzucimy i pójdziemy dalej do kolejnej wojny. To jest tak, od wojny do wojny. Właściwie wy możecie iść tutaj, jak wyjdziecie tu. Wy pójdziecie tam, ale wam się nie uda wygrać akurat w tym momencie. Mamy grudzień. To wyślemy tutaj kolonistę. To jest jedna z pewniejszych rzeczy. Oraz sprawdźmy religię państwową.
Okej. Tutaj mogę wysłać misjonarza i tutaj mogę wysłać misjonarza i to zrobię. Nie będę się nawet odrobinę wstrzymywał. I teraz czas na inwestycje. Przede wszystkim oczywiście już markety dwa. W poprzednim miesiącu dostałem trzy, teraz tylko dwa. cztery znaczy. To dlatego, że poprzedni rok sobie odpuściłem, prawdopodobnie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak to wyglądało. Okej, wam się udało oblężenie, wam też się uda. Morale armii. Czy morale armii będą miały jakiekolwiek znaczenie przy tych moralach? Nie sądzę. A może? Znaczy, może by miały to wpływ, gdyby miał większą armię. Okej. Dania, weź stąd sobie idź, nie przeszkadzaj. Przeszkadzają, naprawdę. Po prostu przeszkadzają. To są takie wyścigi. Kto pierwszy zakończy tą wojnę? Na szczęście specjalnie, specjalnie akurat się nie afiszują z tym, żeby mi odbierać prowincję. Tyle dobrego. Właściwie czekam, aż sami, aż sami po prostu zawołają pokój ze Szwecją i wtedy zgarnę pozostałe prowincje. I to jest element, który mi się podoba. Dobra. Idę po ten szturm. Wierzę, że dadzą radę. Jak nie dadzą radę, to cóż, nie dadzą radę. Tu nie ma fortu. To, że tam nie ma fortu, to nie jest dobra informacja. Przy okazji ty pójdziesz tu, a ty pójdziesz tu. To znaczy, że jak tam będzie bunt, to ja będę miał problem. Tu poszło zgodnie z planem. Zgarniemy jedną, jedną prowincję, więcej nie możemy. W sumie dobrym punktem jest to, że wyrzucimy prowincje narodowe i to zaakceptują bez problemu. To te wojska tu zostaną, a wy po prostu pójdziecie sobie tutaj. I to wygląda w porządku. Zdecydowanie. To oblężenie wygrane bardzo dobrze. Świetnie, już końcówka wojny. Ponownie wojna, która trwa chwilę. Tutaj te forty zostały nieźle zniszczone. Trochę niepokojąca sytuacja. A to dlatego te buty tak bardzo się rozbestwiły. W porządku.
Interesująca sytuacja. Kolonista dał radę, o przy okazji odkryliśmy morze, to mi się podoba. No i przede wszystkim bunty. Muszę uważać na te prowincje, w których nie ma fortów. Mogą sprawić mi problemy w pewnym momencie. Efektywność produkcji. Dobra, pan nie, pan idzie do spania. Biorę efektywność produkcji, biorę wyższe przychody. Teraz z produkcji mam akurat dość spore przychody już. Większe bunty będę miał, teoretycznie, znaczy większe szanse na bunt. A jaka właściwa ta szansa na bunt będzie? Nie mam pojęcia. Raczej nie sprawi mi to problemu większego. Okej, już idą. Idą tutaj, na pewno. Odebrać mi tą prowincję. Nowy imperator. Tu oblężenie wygrane. Okej. Dania chodzi i mi pomaga. To mi się podoba. Dobry komputer. Dawaj, chodź tam, wyżej. Na pewno tam przyjdą, bo tam idą, jak widzę. I jak tam przyjdą, wrzucę od razu szturm. I będę miał prowincję. Proszę bardzo, w ten oto sposób. Bardzo dobrze sobie radzą. Rewolta. Moje wojska dadzą radę, mogą nie dać rady. Okej. Są raczej krwawi wojownicy. Te moje wojska po prostu umierają. Bez najmniejszych szans na przetrwanie. Dobra, akurat moje wojska tam idą, więc wszystkim się zajmą. I nie będę miał tego problemu. Okej. No i zostali załatwieni. Oczywiście. Taki był plan. Teraz co ja zrobię z nimi? Wyślę tam wojska i załatwię sprawy. Teraz tutaj wszystko również powinno zostać załatwione. Tu także jest załatwiane jak należy. Wszystko po kolei. No i spadają. Przyszli, zdobyli prowincję i sobie poszli. Bardzo dobrzy sojusznicy. Po prostu zrobili, co mieli zrobić. Pomogli. O, pomogli. Nie, nie są moimi sojusznikami, ale pomogli mi. I to bardzo. Z nimi bawić się nie będę, jeżeli chodzi o jakieś walki. Przynajmniej nie prędko. Bardziej mnie będzie interesowało to, żeby podbić wszystkie inne prowincje.
Ok, morale armii. Tutaj bitwy wygrane z buntownikami. Proszę bardzo, kolejni heretycy skonwertowani. Bardzo dobrze. Wszystko idzie. Po prostu idzie i robi to, co powinno. Załatwimy zatem tych buntowników, załatwimy tym bu- tych buntowników. Oni tak się buntują ciągle. Ha, tak jak gościa, który zmniejszał mi bunty, zwolniłem, to się bunty pojawiły. A ciekawe dlaczego. Przecież nie zrobiłem nic złego. Wybrałem większy pieniądz, który nie jest super większy, jak tak patrzę, ale jest. Ale jest i to jest istotne. Tutaj mamy bunt w porządku i mamy grudzień. Nadszedł grudzień. Więc czas wysłać kolejnego misjonarza. I wysłać kolejnych. Właściwie chcę wysłać tutaj gościa. I tutaj jednego gościa. Okej. Czy to wszystko? Jeżeli chodzi o wysyłkę kolonistów, tak. Teraz czas budować markety. Trzy. Dobry wynik, to mi się podoba. Czekamy na koniec wojny. Na zakończenie oblężeń tych tutaj się znajdujących. Jednocześnie musimy załatwić bunty. Ten bunt, ten akurat jest dość spory, a tu to po prostu tysiąc osób gdzieś po prostu powstali. Powstali i nic nie zrobią. Gdzie oni idą na Linz? Moje wojska będą tam pierwsze, zdecydowanie. I pytanie, czy wyjdą zanim oni przyjdą, czy nie. Szósty, oni trzeci. Dobra, jednak nie wyjdą zanim oni przyjdą i to jest dobre. Istotna informacja. Tu wygrana, bardzo dobrze. Teraz właściwie zostali oni, oni i oni. Zobaczymy, czy dadzą radę. Tu wygrana. Oczywista wygrana. Tu. Dadzą radę czy nie? Nie dali rady, ok. I tu także nie dali rady. W porządku, więc chwilę poczekamy. Gdzie oni idą? Na Janinę. Dobra. Moje wojska również. E, tutaj także zostanie to załatwione. W porządku, wygląda na to, że wszystko będzie ładnie załatwione, więc tutaj zainwestujemy odrobinę pieniędzy w systemy liczenia.
Ale nie mogę za dużo tego zrobić. Tam się udało. Koln. I Mantua. Ok, was załatwimy. I was również załatwimy. Tam technologia lądowa załatwiona. I teraz tak, zdaje się, że tutaj mogę wbudować fort i to zrobię od razu. Akurat jeżeli chodzi o forty, tutaj nie ma sensu w jakikolwiek sposób się wstrzymywać. Mamy bunty. Tutaj będę chciał wysłać wojska. I niech tam idą. Właściwie potem zatrzymacie się w Tuacie. Teraz tak, tu załatwimy. Tu zostanie załatwione. Tu zostanie załatwione. Tu zostanie załatwione. Co tu robią te wojska? Wciąż tam są. Ich państwo pada. Nic nie są w stanie zrobić, ale wojska i tak siedzą na jednej wyspie. Na jednej wyspie, jednej jedynej, którą posiadają. Tam stoją twardo. Twardo. I nic, a nic się nie ruszą. Okej, zyskałem właśnie prowincję, zaraz dowiem się którą. E, czy wiem, którą prowincję dostałem? Halo? A, tą prowincję dostałem. W porządku, to mi się podoba. Dostanie prowincji za darmo jest przyjemne. To czemu oni się tak buntują? Nie mam pojęcia. A moje wojska na pewno pójdą ich załatwić. To jest akurat rzecz pewna. Idą, załatwiają. Jak kombajn zboże. Ścinają po prostu wszystkich. I niczego nie zostawiają. I zostali załatwieni. Bardzo dobrze. Będę mógł wysłać tam kolonistę. I kolejną kolonię przyłączyć do siebie. Poltawa i Rodos. E, tutaj wojska są, tutaj wojska niedawno były. Ledwo wyszli i już się zbuntowali. No co za ludzie. No co za ludzie.
Załatwieni, załatwieni. Ostatnie dwa oblężenia w wojnie. Dawać, dawać, dacie radę. Prędzej państwo przywrócę do państwowej religii, aniżeli, aniżeli podbiję świat. Nie, podbiję świat na pewno. Dobra, wy pójdziecie tutaj. Te prowincje są naprawdę upierdliwe. Właściwie zróbcie coś takiego. I w ten sposób... Prawda, znowu się zbuntowali? Niech mi ktoś odpowie. Jakim cudem? Dobra, ten bunt mnie nie interesuje, ten bunt mnie interesuje za to. I teraz prosimy o pokój Szwecję. Zabieram tą prowincję. I teraz tak, chcę zabrać Newę. Okej. Te prowincje to... Tego nie, tego nie. Nie chcę zabierać tych prowincji, do których nie mam dostęp, żeby nie było. Co to za prowincja? Ta prowincja jest... Jest gdzie? To jest tu. To jest to. I to jest to. I tego nie zaakceptują. W porządku. Ale zaakceptują to. I to będzie w porządku. Całkiem spory kawałek ziemi. To wy sobie stańcie tutaj i tam postójcie. Przydałoby mi się konnica prawdopodobnie w tamtym regionie. Konnica. Czy ja mam gdzieś wolną konnicę? Jestem pewny, że gdzieś jest. Jest, to dobra. To wy pójdziecie tutaj i tutaj będziecie stać, stacjonować. Żeby potem wyjść tutaj na tę prowincję. W porządku. Z kim jeszcze wojnę? Tylko Neapol. Neapol, dzień dobry. Poproszę o Wenecję. Wenecja jest już moja. W końcu. I to prowincję także sobie zgarnę. Zgarnę również trochę pieniędzy i wyciągnę o nich prowincje narodowe, tak żeby nie chcieli ich odzyskać. I to jest w porządku. Udało się. Zakończyliśmy wojnę. W całkiem niezłych dla mnie warunkach. Bardzo dobrze. Na ten odcinek to będzie wszystko. Wielka Francja jest coraz większa. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał i zobaczymy się w następnym odcinku z Europa Universalis trzy. Cześć!